Cześć, witajcie w mojej aktualizacji naturalnej pielęgnacji twarzy. Kilka miesięcy temu stworzyłam film o mojej pielęgnacji w duchu idei Zero Waste i podlinkuję go gdzieś tutaj na górze. I postanowiłam teraz zrobić taką aktualizację i skupić się tylko i wyłącznie na pielęgnacji twarzy. Stary film oczywiście również jest w miarę aktualny, tam jest bardzo dużo takich moich podstawowych kosmetyków, które używałam i które prawdopodobnie są troszkę tańsze niż te, które już teraz będę pokazywała. Zaznaczę, że ja przy wyborze kosmetyków kieruję się takimi kilkoma stałymi zasadami. Tak jak kiedyś wspominałam, moje kosmetyki są zwykle wegańskie i nietestowane na zwierzętach. Przez te miesiące zaczęłam jeszcze bardziej zwracać uwagę na skład, na to, czy jest naturalny. Patrzę na produkcję tych kosmetyków, to znaczy, czy są lokalne, czy to są kosmetyki od małych czy dużych marek, bo staram się jednak wspierać te produkty polskie bądź produkty lokalne. Oraz oczywiście patrzę na opakowanie, czy jest przyjazne środowisku. W tym filmie skupię się na pielęgnacji twarzy, na pielęgnacji naturalnej, na pielęgnacji w duchu idei zero waste. Ale również niedługo udostępnię Wam film o pielęgnacji takiej całej, o rutynie pielęgnacji całego ciała, o maseczkach, o pielęgnacji dodatkowej i wtedy ten film umieszczę go gdzieś tutaj. Ok? To teraz przejdźmy do konkretów. Stwierdziłam, że ten film nie będę go dzieliła tak stricte na części, ale zaczniemy od pielęgnacji porannej i przejdziemy do wieczornej. Tak chyba będzie najbardziej logicznie i tak zdaje mi się, że zwykle robiłam na kanale w tych poprzednich filmach. Moja pielęgnacja poranna jest zwykle krótsza od tej wieczornej i to nie ze względu na brak czasu, tylko ja rano delikatniej myję twarz, nie muszę nic zmywać, makijażu bądź, nie wiem, takich zanieczyszczeń po całym dniu. Nie nakładam też dużo, bo nie lubię przez cały dzień czuć tak warstwy kremu na buzi, za to bardzo lubię czuć ją wieczorem. No więc rano myję zęby, a następnie myję twarz żelem do mycia twarzy z Babo. Kiedyś polecała go Paulina z kanału Czarszka i mówiła właśnie o nim jako o takim naturalnym, delikatnym żelu do mycia twarzy i ja zawsze miałam problem ze znalezieniem właśnie delikatnego żelu, który by nie zapychał mojej skóry i nie powodował jakichś podrażnień. No i jak usłyszałam, że on dodatkowo jest w szklanym opakowaniu, to sobie pomyślałam, wow, super, muszę przetestować i okazuje się, że jest naprawdę, naprawdę bardzo fajny. Próbowałam myć twarz mydłami, jednak one zwykle przesuszały i zapychały mi buzię, więc znalazłam ten żel i jest naprawdę super. Następnie spsikuję buzię hydrolatem i w tym momencie mam hydrolat z czystka, ale tak naprawdę Używałam ich mnóstwa, ale chyba, chyba czystek lubię najbardziej. Kolejny i właściwie taki ostatni krok, jeśli chodzi o pielęgnację twarzy rano, to kwas hialuronowy, a właściwie takie moje serum, które sama sobie robię. Wspominałam Wam o nim już pewnie kilka razy. W tym momencie używam tylko i wyłącznie kwasu hialuronowego po to, żeby jakby zrobić miejsce w buteleczce i następnie dodam trochę ekstraktu z prawoślazu oraz jakiegoś hydrolatu. Dzięki temu będę miała takie delikatne serum do twarzy, ale kwas hialuronowy również jest fajny na dzień. Jeśli miałabym robić makijaż, to teraz, ale ostatnio praktycznie się nie maluję i jakoś nie widzę potrzeby. Dlatego w pielęgnacji wieczornej, jeśli miałabym makijaż, to najpierw zmyłabym go olejami i tak jakby ściągnęła ten nadmiar oleju wacikiem wielorazowym, ale jako że nie mam makijażu na sobie, to przechodzę od razu do mycia buzi. I wieczorem myję ją oczywiście tym samym żelem co rano, czyli żelem z Babo, a następnie, uwaga, robię coś takiego tak ze trzy razy w tygodniu, myję buzię maseczką. Jest to naturalna maseczka od Czarszki, o której wcześniej wspominałam i jeśli chodzi o sam sposób jakby nakładania, bo można ją nakładać jako maseczkę, to zainspirowałam się jakimś jej chyba filmem bądź Instastory. Ona myła właśnie buzię tylko tą maseczką, więc ja też tak robię, nie już nakładam maseczkę, na przykład jak nie mam czasu, tylko myję sobie jeszcze buzię po tym żelu. Sama maseczka ma bardzo fajny, naturalny skład, jest taka łagodząca i rzeczywiście ja widzę, że moja buzia tak się uspokaja, jak, jak myję nią twarz. Następnie kolejna nowość w mojej pielęgnacji w porównaniu ze starym filmem, czyli esencja. Zainteresowałam się firmą Polny Warkocz jakiś czas temu już na targach Ekocuda w zeszłym roku w Warszawie i oni mieli tam jeszcze dużo rzeczy w plastiku, więc tak byłam troszkę anty, średnio przekonana, ale właśnie to jest dowód, tak mi się wydaje, że to jest dowód na to, że nasze wybory mają wpływ na to, w jaki sposób pakowane czy produkowane są kosmetyki. Obecnie mają bardzo, bardzo dużo rzeczy w szkle i właśnie ta esencja jest w szklanej butelce. No i ja ją używam jako taki tonik, ale również po niej i tak jeszcze psikam buzię hydrolatem, bo lubię. No i następnie nakładam jakieś bogate serum na noc, bądź taki cięższy krem w moim mniemaniu, bo pewnie każdy, każdy inaczej patrzy na lekkość bądź ciężkość tych produktów, które nakładamy. No i jeśli chodzi o serum, to o nim opowiem Wam prawdopodobnie w kolejnym filmie, bo jest to taka nowość, którą teraz testuję, ale od jakiegoś czasu używam kremu z Asoa. Jest to krem odżywcza Goja i naprawdę bardzo fajnie mi się sprawdził, to znaczy moja buzia Jest aż taka mięciutka, jak się budzę rano, chociaż czasami jak nałożę go trochę więcej, to aż czuję ten przesyt nawilżenia. Czasami również jak wyjeżdżałam gdzieś na noc, to zabierałam tylko i wyłącznie właśnie ten krem, mimo że on jest taki bogatszy dla mojej skóry, to używałam go i na noc, i na dzień, tylko w takiej niedużej ilości. No i jak już nałożę sobie krem, to jest koniec mojej pielęgnacji i idę odpoczywać, spać, bądź grać, bądź czytać, bądź coś, co sprawia mi przyjemność. Oczywiście pamiętajcie, że te wszystkie produkty, o których ja Wam mówię, sprawdzają się mi, ale niekoniecznie muszą tak samo sprawdzać się u Was. Chociaż ja już zauważyłam, że jeśli chodzi o takie produkty naturalne, to bardzo rzadko robią mi krzywdę takie produkty z poleceń, więc myślę, że również jeśli chodzi o to, co Wam pokazałam, to raczej są takie delikatne, naturalne produkty dla cery wrażliwej. Ponieważ nie wspomniałam o tym, ale moja skóra jest wrażliwa, ale również skłonna do zapychania i dlatego te produkty, które wybieram, nie dość, że muszą być takie delikatne, to muszą mieć naprawdę spoko skład. Napiszcie mi koniecznie, czy znacie te produkty, bądź może polecicie mi jakieś ciekawe. Jeśli chodzi o produkty już do mycia, nie wiem, włosów, ciała i tak dalej, pokażę Wam je w następnym filmie. Znaczy, nie następnym na kanale, tylko następnym filmie o pielęgnacji. A póki co będę kończyć. Jeśli ten film Wam się podoba, to zapraszam Was do zostania na dłużej. Jeśli nie subskrybujecie kanał, możecie zostawić mi również lajka albo coś napisać w komentarzu. Zapraszam Was serdecznie również na mojego Instagrama i inne social media, które będą tam podlinkowane. No i na dzisiaj to będzie tyle. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za oglądanie. No i co? Do zobaczenia w następnym filmie. Na razie!